It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie kolejnego dnia. Ja się z wami witam, dopiero jadę do pracy, jest po godzinie dziesiątej. Zaczynam normalnie o szóstej, ale jest po dziesiątej, bo miałam rano lekarza. I mam chyba dobrą wiadomość, moje wyniki wróciły. Co prawda jeszcze nie rozmawiałam z lekarzem, ale moje wyniki wróciły i jest po prostu dużo lepiej niż, wiecie, niż myśleliśmy, że może być. Także wow. <laughs> Jestem w szoku. Jeszcze na razie muszę poczekać na lekarza, bo jeszcze nie powiedziała, że jeszcze muszę porozmawiać no i tak z lekarzem. Także jeszcze czekam, ale... Ale ulga, jeszcze się troszeczkę boję przedwcześnie cieszyć. <laughs> Ale tak się cieszę. Cały czas jestem w bólu i w tym bólu niestety na to wygląda będę. Ale przynajmniej yy, wiem, co jest grane. Wow. Także dobra, zaczynamy kolejny dzień. Dobrą wiadomością dla mnie. Jestem po prostu przeszczęśliwa. Yy, I... I co? I za cztery godziny kończę pracę, także nie napracowałam się dzisiaj i mało tego wyliczyłam, że zostało mi osiem, osiem shift do urlopu. Yeah! Także maleńko, kochani, zaczynamy ten dzień. Róbcie sobie kawę, herbatę, ciastko, albo jeżeli jest już wieczór i macie chęci, to wypijmy wino. Ja dzisiaj chyba sobie wypiję winko, powiem wam szczerze. Chyba, może. Może tak, może nie. A jeszcze mam tego moeta z urodzin, ale to już poczekam na, yy, na moi drodzy, yy, rozmowę z lekarzem i wtedy go sobie wypiję. Tak. Dobra, lecę do potem. Mam nadzieję, że dzień wam leci dobrze. Buziaki. A ogólnie to zobaczcie, jaka jest mgła. Mamy dzisiaj tak cały dzień, znaczy cały dzień. Tak jak mówię, jest dopiero po dziesiątej, ale od rana jak wstałam, od ósmej już tak, od rana jak wstałam, to już tak jest. Patrzcie. Strasznie, co? Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, ja już wróciłam z pracy, a tylko chciałam wam pokazać, bo pierwszy raz widzę właśnie tę choinkę. Zobaczcie, o te końcówki właśnie mi chodziło. To po prostu jest zrobione jak żywa choinka. Widzicie? Tutaj w środku, o, są te takie zwykłe, sztuczne choinkowe gałązki. Ale całe końcówki na całym drzewku, jak widać, są takie jak prawdziwe. Jak ona jest z daleka wygląda? O, w tym, Boże, ale widziałeś to krzesło?
Nie.
Leży. Także musimy to ogarnąć, ale zobaczcie, tak wygląda. No po prostu wygląda jak żywa choinka, co Radosław? W ogóle przed chwileczką.
Te pierniczy.
Nie widzę. W ogóle przed chwileczką przyszłam z pracy i zobaczcie, to tak jakby na dół trochę opada i chciałam powiedzieć, Boże, już tam choinka w jednej. I dopiero później zajarzyłam, że przecież mamy sztuczną choinkę. Ale przepiękna jest, także mogę Wam śmiało tą choinkę polecić. Powiem Wam szczerze, no po prostu w szoku jestem. Rewelacyjnie to wygląda. Rewelacyjnie.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep.
No, moi drodzy, już jest dosyć późno, już jest po dziewiętnastej, także przyszedł ten czas alkoholizowania się. To jest mój ulubiony czas y, dnia ostatnio, y, kiedy z rana i wieczora sobie walę taką małą dwudziestkę piątkę y, tego wspaniałego y, soku burakowego. Jest naprawdę przepyszny, on jest po prostu przepyszny, ale jakiego, oba-, jakiego obalę, chociaż to jest kuracja na dwadzieścia pięć dni, na dwadzieścia dni, przepraszam, to robię y, zdecydowanie swój, ale ten naprawdę smakuje normalnie jak świeżo wyciśnięty, znaczy wyciśnięty, no tak, no jak świeżo wyciśnięty, że tak powiem, burak. Po prostu jest przepyszny, tak jakbym po prostu jadła buraka, <laughs> tylko w formie właśnie płynnej.
Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you.
No to chlub.
These are the good times with you.
A, pyszka!
Baby, this year is
Czemu moj pies ujada? Czemu moj pies ujada? A widzicie, wczoraj jeszcze nie zawiesiliśmy na choince tej takiej pięknej ozdoby. Sami zobaczcie, jaka jest przepiękna. Tam jeszcze w ogóle karton muszę usunąć z tymi ozdobami. E, prześliczna jest moim zdaniem. I jeszcze mam taką, ale ta to już chyba... Chociaż ja wiem, czy za dużo? Wcale nie za dużo. Właśnie chciałam w tym roku, żeby było tak naturalnie, żeby było tak inaczej. Także widzicie, mam białe, jakieś tam białe. No i właśnie tutaj powieszę sobie. Czekajcie. Co ty wąchasz, szkodniczku? To tylko gąb... Boże, gąbka, to tylko ozdoba. Coś... <laughs> Zapach ci się nie podoba? Nie podoba się zapach. O nie, nie, nie wygląda to dobrze. To musimy... To musimy gdzieś przewiesić. Oj, nie ściągnę, nie ściągnę. A co ta Radka poduszka robi tam, to ja nie mam pojęcia pod choinką. Runka, co pana poduszka i twoja robi pod choinką? No co ty się boisz? Boże, ty dziku mój mały, no mówię wam, jeżeli cokolwiek przyniesiemy nowego do domu, ten mój przepiękny mały człowieczek, człowieczek, piesek się boi. Czemu mój piesek się boi takich dziwnych rzeczy? Choinki się boi, ozdób choinkowych się boi. Co ty jesteś taka bojąca dusza? W tym domu nikt się takich rzeczy nie boi. W tym domu jest każdy odważny. No? <laughs> Moja bojąca dusza. I zobaczcie, jak ładnie wyglądają.
Przepięknie, co? No świetne są to ozdoby, po prostu ranch w tym roku skradł moje serce, jeśli chodzi o ozdoby. Zupełnie inną, Jezu, bo nie, nie sprzedawaj mi buziaków. Zupełnie inne niż zawsze. Przepiękna ta choinka jest, przepiękna. Już się, moi drodzy, miałam z wami żegnać, ale jeszcze przecież kalendarze nie otworzyłam. No i doszłam do tej książeczki i do tego wczorajszego balsamu. I to jest, moi drodzy, yy, pełny rozmiar, warty trzydzieści sześć funtów. Tu jest też szafro, szafron? Jak to się nazywa? Szafran? Szafran? <laughs> No i to jest do twarzy i do ciała. Bardzo dobrze brzmi, naprawdę świetnie. Nie będę wam czytała, bo tu po prostu jest wytłumaczone są wszystkie zioła, jak to działa, jak to wszystko działa, ale brzmi bardzo dobrze. A przechodzimy tymczasem do dnia dziesiątego. Dziesiąteczka w Johnie Lewisie to chyba jakaś maskara. Tak, Smoky Eye Mascara. Regard Intense. A co to za marka? Bobbi Brown. Okej. Eee, lubię Bobbi Brown. Lubiłam, e, jeszcze kiedyś świadomie kupowałam. Spoko. No i dziesiąteczka tutaj, moi kochani. A ty co? A ty co kombinujesz? Dziesiąteczka tutaj, to mi zapachniało czekoladą. Centralnie mi pachnie czekoladą. Bo to chyba są czekolady? <laughs> Tak. Fecza czokola-, czekolad, czekoladki Fecza Handmade Luxury. E, o, best before dwunasty dwadzieścia dwadzieścia, czyli tak trochę, hmm. No dobra, zobaczymy jeszcze. Mamy, no oczywiście one są wegańskie. Mam ochotę je otworzyć i zobaczyć, jak wyglądają. Poczekajcie. Uuu, jak diamenciki, ależ przepiękne. I cena tych czekoladek, moi drodzy, to jest, gdzie są czekoladki? Box sześciu dziesięć funtów, box dwunastu osiemnaście pięćdziesiąt, czyli to jest warte dziesięć funtów. Bardzo drogie jak za takie czekoladki. Także będziemy się z Radosławem rozkoszować, chociaż od dzisiaj sobie postanowiłam, że ucinam słodycze. No to sobie zostawię może na weekend, na sobotę. Naprawdę się postaram odrzucić cukier, bo Wam mówiłam. Bo Wam już chyba mówiłam, no światło takie jakie jest, no ale wiecie, no nie będę teraz zapalała specjalnie światła, bo przy takim siedzę. Bo Wam mówiłam, że przez ten lockdown się z, z Radkiem nauczyłam jeść słodycze. Ja tak słodyczy nigdy nie jadłam, nigdy nie byłam słodyczowa, powiem Wam szczerze. Bardziej byłam chipsowa lub orzeszkowa. A teraz wcinam e, słodkości. Ja po prostu słodkości nie jadłam. I orzeszków, i chipsów też. Znaczy nie, chipsów może nie. Orzeszk, orzeszki tak, orzeszki włoskie, orzechy włoskie często jem, e, orzechy nerkowca często jem e, i pistacje często jem. A teraz to już staram się jeszcze, znaczy no, dzisiaj akurat zjadam tylko garstkę orzeszków, takiej, takiej mieszanki, no bo ze względu na żelazo. Ale ten cukier to powiem Wam, że to już się dla mnie moim zdaniem stał e, niebezpieczny, bo codziennie po kawie miałam takie wrażenie, że codziennie przy kawie, no to dobra, to co słodkiego?
Naprawdę. Jakoś tak wagowo za bardzo, wiecie, wszystko w miarę stoi, ale... No ale jeżeli chodzi o to takie przywiązanie do cukru, to wręcz można nazwać to już takim uzależnieniem. E, godzina późna już jest, moi drodzy, już jest za dziesięć dziesiąta. Obiecałam sobie, że dzisiaj o dwudziestej drugiej będę w łóżku, no ale oczywiście nie jestem. Miałam w ogóle chęć na jakieś grzane winko, ale też sobie zostawię na weekend, e, bo rano trzeba wstać. Także posiłkuję się tutaj wodą. Uwielbiam wodę. Kto lubi wodę? Kciuk do góry. Ja po prostu wodę uwielbiam. Skończę dla, dla Was vlogmasa, ale jakoś się wyrobię, mam nadzieję. Aha, wiecie co, mówiłam Wam chyba kilka dni temu o tej e, koszulce. E, po trzecim albo po czwartym praniu, teraz już było znowu kolejne, e, już przestała farbować, ale po, trze- po trzech razach chyba cały czas farbowała. Co wstawałam na przykład z, z łóżka, już wiecie, prałam, widzę czerwona pościel. Później znowu patrzę, znowu taka przyrumieniona. I ostatnio, jak Wam mówiłam, jak ją zakładałam, no to już nie zafarbowała, no i dzisiaj znowu mam świeżo wypraną, także myślę, że znowu nie zafarbuję, a powiem Wam, że jest bardzo fajna, tylko znowu problem z tymi spodniami jest taki, że wiecie, tutaj są udawane te sznureczki i po prostu muszę zrobić dziurkę i gdzieś kupić jakąś gumkę i sobie włożyć gumkę. O, widzicie, tutaj vlogmas stoi. I po prostu włożyć jakąś sobie gumkę i te spodnie w ten sposób sobie naprawiać, bo te jeszcze nie zlatują, ale już zaczynam. Ja bardzo często piorę rzeczy, ja przeważnie zakładam piżamę jednorazowo i po prostu w praniu, wiecie, no to się po prostu wszystko rozchodzi. Ja na własne życzenie te ciuchy tak szybko mi się zużywają, no ale tak jestem mm, nauczona.
Ty już jesteś gotowa do snu, tak? Już gotowa. No, idź spać.
Na dniach już się powinno zacząć tutaj wszystko dziać bardziej świątecznie, no bo już zaczniemy robić pierniczki i pierdołki, wiecie, no nie ma sensu, żebym ja tutaj cały czas Wam pokazywała jakieś wymyślone e, tak naprawdę na potrzeby vlogmasa gotowanie i pierdoły, bo jeszcze po prostu nic nie przygotowuję do świąt, także wiecie, tak jak jest, tak widzicie. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz za dzisiaj, pozdrawiamy Was ciepło, trzymajcie się, buziaki i do jutra. Pa!
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.